Dzień dobry. Jak co roku chcemy zacząć ten rok od tygodnia postu i modlitwy razem z kościołami Every Nation na całym świecie. Na naszym Facebooku znajdziecie filmik, na którym Steve Murrell, prezydent Every Nation, daje szerszy kontekst, jeśli chodzi o ten post. I tak jak sama nazwa wskazuje, jest to tydzień postu i modlitwy. O ile jeśli chodzi o post, każdy z nas decyduje, w jakiej formie będzie pościł i raczej robimy to sami. O tyle jeśli chodzi o modlitwę, to możemy to robić sami, ale bardzo nam zależy na tym, żeby właśnie szczególnie w tym tygodniu spotkać się razem i spędzić razem ten czas, modląc się i prosząc Boga o to, żeby pokazał nam, co przygotował dla nas w tym roku. I ze względu na to, że jest pandemia, są ograniczenia, nie będziemy mogli się spotkać wszyscy w jednym miejscu, dlatego przygotowaliśmy dla Was trzy opcje, żeby można było dołączyć do tych spotkań. Pierwsza z nich to jest, można przyjść na spotkanie do naszego biura kościoła, ale ze względu na to, że biuro ma ograniczoną pojemność, bardzo Was prosimy o to, żeby jeśli chcecie przyjść do biura, najpierw dać nam znać, zadzwonić do biura lub napisać maila. Jeśli będzie bardzo dużo osób, wtedy ułożymy grafik, tak żeby każdy mógł w tych spotkaniach uczestniczyć. Drugą opcją jest to, że jeśli nie chcecie uczestniczyć w spotkaniach fizycznie, a chcecie brać udział w modlitwie, to możecie dołączyć do tych spotkań na Zoomie. Będzie dostępny link, na który będzie się można wdzwonić i również brać udział w tej modlitwie. A trzecia opcja, do której Was również zachęcamy, to jest taka, żeby spotkać się wspólnie w ramach Waszej grupki czy ze znajomymi w mieszkaniu, w domu, połączyć się na Zoomie i brać udział w takiej wspólnej części z ludźmi, którzy będą w biurze w kościele, na Zoomie i będą sami, i żeby mieć wspólnie czas razem, a później rozłączycie się i będziecie mogli się modlić właśnie tam w ramach waszej grupy, w ramach z osobami, z którymi się spotkacie. Jest już dostępny przewodnik po poście. Jeśli chcielibyście go dostać, to również kontaktujcie się z biurem, ale już był umieszczony na Facebooku. Również dostaliście w mailu, w newsletterze linka do tego dokumentu, żeby móc sobie ten PDF ściągnąć. Będzie również dostępny przewodnik po poście dla dzieci. Dla osób anglojęzycznych jest również dostępna aplikacja na telefon. Nazywa się tak samo jak tytuł postu Awesome God. Dlatego można sobie ściągnąć i wszystkie również materiały mieć w telefonie. Także pomimo tego, że jesteśmy w takim niezwykłym okresie i nie możemy brać udziału wszyscy razem fizycznie w tej modlitwie, to bardzo nam zależy, żeby wykorzystać ten tydzień, żeby w różnych formach połączyć się razem, skupić się na Bogu i podczas tego tygodnia w poście, modlitwie być razem. Dlatego Was serdecznie zachęcamy do wzięcia udziału w tych modlitwach i mam nadzieję, że zobaczymy się za tydzień. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam Was serdecznie.